Sprawozdanie z sześćdziesiątych Henrykowskich Spotkań Kulturalnych. Magiczne podsumowanie rocznego cyklu Henrykowskich Spotkań Kulturalnych. Kultura, społeczność i dziedzictwo. W dniu osiemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyły się sześćdziesiąte Henrykowskie Spotkania Kulturalne w sali kamiennej Zespołu Pałacowo-Folwarcznego w Siemczynie. Wydarzenie rozpoczęło się uroczystą inauguracją, którą poprowadzili prezes Zdzisław Andziak oraz wiceprezes Bogdan Andziak. Po oficjalnym rozpoczęciu przedstawiono kalendarz wydarzeń Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie, co stanowiło doskonałą okazję do zapoznania się z naszą aktywnością od dwudziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to jest od pięćdziesiątych dziewiątych Henrykowskich Spotkań Kulturalnych, a mianowicie dwudziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego Sołtys Siemczyna Michał Olejniczak wziął udział w wyjeździe studyjnym do Strasburga, uczestniczył na żywo w obradach Parlamentu Europejskiego, miał okazję z bliska obserwować pracę tej instytucji. Uczestniczył również w kilku prelekcjach, w których podkreślano rolę idei wspólnej Europy. trzydziestego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego Zakończono drugą końcową część remontu dachu nad skrzydłem kuchennym pałacu. Dla przypomnienia informujemy, że remont dachów pałacowych zaczęliśmy w dwa tysiące piętnastym roku od remontu dachu nad skrzydłem południowym pałacu. W dwa tysiące szesnastym roku wykonano częściowy remont dachu nad korpusem głównym. W lutym dwa tysiące osiemnastego roku rozpoczęto remont pozostałej części dachu korpusu głównego pałacu i zakończono tę pracę z końcem grudnia dwa tysiące osiemnastego. W dwa tysiące dwudziestym drugim wykonano częściowy remont dachu nad skrzydłem północnym, tak zwanym kuchennym pałacu, by w tym roku zakończyć tę pracę. Reasumując, efektem wszystkich prac dachowych jest wyremontowana nad całością pałacu więźba dachowa, stropy nad pierwszym piętrem całości pałacu i położono nad całością nową połać dachową z dachówki ceramicznej. Należy przy tym wspomnieć o wcześniej wykonanych pracach wokół pałacu, to jest remoncie stawów w dwa tysiące czternastym roku, jak również wykonaniu na długości stu dziesięciu metrów od strony stawów ścianki szczelnej z larsenów oraz wykonaniu opaski drenażowej wokół pałacu i kanalizacji deszczowej. Ponadto w dwa tysiące siedemnastym roku rozpoczęto pracę przy remoncie piwnic pałacowych oraz głównego wejścia do pałacu. Pracę zakończono z końcem kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku. W ramach prac wykonano również ogrzewanie podłogowe na całości piwnic oraz w głównym wejściu do pałacu. Obecnie pałac dysponuje wyremontowaną i przeznaczoną na ekspozycje muzealne ponad tysiąc siedemset metrową powierzchnią. Nadmieniamy, że na remont czekają wszystkie komnaty na parterze i pierwszym piętrze, które też będą przeznaczone na cele muzealnicze. Prosimy o wspieranie naszych działań w tym zakresie poprzez darowizny finansowe i rzeczowe. trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na kanale YouTube pana Tadeusza Brożka została opublikowana kronika z siódmych Zachodniopomorskich Dni Dziedzictwa oraz pięćdziesiątych dziewiątych Henrykowskich Spotkań Kulturalnych w Siemczynie. Zachęcamy do oglądania i subskrybowania kanału. drugiego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego Henrykowskie Stowarzyszenie w Siemczynie dołączyło do programu Świdwińskiej Karty Mieszkańca. Uczestnicy programu otrzymują dwudziestoprocentową zniżkę na zwiedzanie Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie. Od zeszłego roku dwudziestoprocentową zniżkę na zwiedzanie Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie otrzymują uczestnicy Kołobrzeskiej Karty Mieszkańca, Koszalińskiej Karty Mieszkańca Kocham Koszalin, Międzyzdrojskiej Karty Mieszkańca, Stargardzkiej Karty Mieszkańca, Zachodniopomorskiej Karty Rodziny oraz Zachodniopomorskiej Karty Seniora. szóstego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyło się pierwsze spotkanie zespołu partnerów społeczno-gospodarczych Związku Zachodniopomorskiej Strefy Centralnej. Od października dwa tysiące dwudziestego trzeciego członkiem zespołu został wiceprezes Bogdan Andziak. Z Z S C to związek trzynastu gmin i trzech powiatów, między innymi powiatu drawskiego oraz gminy Czaplinek, którego rolą jest przede wszystkim realizacja projektów, które integrują zrzeszony region. Zintegrowane inwestycje terytorialne w ramach pozyskanych funduszy europejskich w perspektywie dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem odpowiedzialne są za przeprowadzenie inwestycji, na które przydzielono dwadzieścia siedem przecinek jeden miliona euro. Dzięki tym funduszom mogą być zrealizowane projekty z zakresu gospodarki turystycznej, budowy, rozbudowy i modernizacji instytucji kultury, ochrony dziedzictwa kulturowego, zagospodarowania przestrzeni publicznych, transportu publicznego, poprawy efektywności energetycznej, rozwoju terenów inwestycyjnych, wsparciu infrastruktury szkół zawodowych oraz wsparciu kształcenia zawodowego. siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku na zaproszenie Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego wzięliśmy udział w spotkaniu pokoleń, wspaniała inicjatywa łącząca seniorów i pionierów ziemi zachodniopomorskiej oraz młodzież szkolną i harcerzy. W spotkaniu uczestniczyło ponad pięćset osób, wspólnie świętujących niepodległość Polski. W trakcie uroczystej gali, która odbyła się w Teatrze Polskim w Szczecinie, członkowie Zarządu Województwa Zachodniopomorskiego, pani Anna Bańkowska oraz pan Stanisław Wziątek wraz z przewodniczącą Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego panią Teresą Kaliną odznaczyli srebrną odznaką Gryfa Zachodniopomorskiego z osobna Zdzisława oraz Bogdana Andziaków za zasługi dla rozwoju województwa zachodniopomorskiego, w szczególności ratowania dziedzictwa kulturowego w naszym województwie. Wniosek o nadanie odznaczenia złożyła przewodnicząca Sejmiku Zachodniopomorskiego pani Teresa Kalina.
ósmego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Szczecinie odbyło się piąte posiedzenie Rady Zespołu Parków Krajobrazowych Województwa Zachodniopomorskiego, której przewodniczącym jest Bogdan Andziak. Dla przypomnienia, na obszarze województwa zachodniopomorskiego zlokalizowanych jest obecnie siedem parków krajobrazowych. Barlinecki Park Krajobrazowy, Cedyński Park Krajobrazowy, Drawski Park Krajobrazowy, Iński Park Krajobrazowy, Park Krajobrazowy Dolina Dolnej Odry, Park Krajobrazowy Ujście Warty, Szczeciński Park Krajobrazowy Puszcza Bukowa. Na posiedzeniu podjęto pięć uchwał, w tym uchwałę w sprawie projektu zmiany uchwały dziewiętnaście dwieście trzydzieści dwa dwadzieścia Sejmiku Województwa Zachodniopomorskiego dotyczącej zmiany granic Barlineckiego Parku Krajobrazowego. Zapoznaliśmy się również z nową siedzibą Dyrekcji Parków Krajobrazowych przy ulicy Kopalnianej dwa w Szczecinie i programem edukacyjnym dla zwiedzających Puszczę Bukową i ośrodek edukacyjny przy Dyrekcji Parków Krajobrazowych. dziewiątego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku prezes H S S Zdzisław Andziak wziął udział w ósmych Złocienieckich Śpiewach Historycznych. To wyjątkowe wydarzenie kulturalne, w którym uczestnicy mieli okazję posłuchać i zaśpiewać pieśni związane z historią Polski i regionu. Kulminacją wydarzenia był wspólny polonez na ulicach miasta. Była to piękna i wzruszająca manifestacja patriotyzmu i dumy z własnej tożsamości. jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego Na zaproszenie dyrektora Centrum Kultury Gminy Słupsk, pana Zbigniewa Gacha, odwiedziłem wraz z dwoma członkami H S S Centrum Kultury Gminy Słupsk w Swołowie. Przy okazji wzięliśmy udział w wydarzeniach plenerowych pod nazwą Na Świętego Marcina Najlepsza Pomorska Gęsina, które odbyło się w Swołowskim Skansenie będącym oddziałem Słupskiego Muzeum Pomorza Środkowego. Wracając do spotkania, to wymieniliśmy doświadczenia, a także na zakończenie uczestniczyliśmy w koncercie zespołu folkowego Swachy. Wizyta w Swołowie zainspirowała nas do niestandardowych działań w sferze kreowania kultury w naszym regionie. czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. W imieniu zarządu i członków Henrykowskiego Stowarzyszenia w Siemczynie przekazaliśmy na ręce marszałka województwa zachodniopomorskiego Olgierda Geblewicza list gratulacyjny z okazji dwudziestopięciolecia pracy samorządowej. W liście podziękowaliśmy również za dotychczasową współpracę Urzędu Marszałkowskiego w Szczecinie z H S S na rzecz odbudowy barokowego pałacu w Siemczynie oraz w organizacji wydarzeń kulturalnych. piętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Na obiekcie rekreacyjno-sportowym w Siemczynie mieszkańcy w czynie społecznym przebudowali stary kontener. Obiekt został odbudowany w drewnie i cegłach w stylu budownictwa ryglowego. Będzie służył mieszkańcom jako pomieszczenie gospodarcze. Materiały zostały zakupione z nagród, które sołectwo Siemczyno otrzymało w trakcie powiatowego święta plonów za udział w konkursach na najładniejsze stoisko promocyjne i najładniejszy wieniec dożynkowy.
Darowizny. Państwo Bogusława i Adam Wierzbowscy darowali na rzecz Muzeum Ziemi Pomorskiej w Siemczynie redło konne do redlenia ziemniaków, kultywator konny do uprawy gleby, kopaczkę konną do kopania ziemniaków, przewracarko-zgrabiarkę ciągnikową do siana i słomy. Pani Czesława Hamerska darowała na rzecz naszego muzeum kolejną partię sto siedemnastu sztuk wyrobów z porcelany, głównie z porcelany stołowej, dziewiętnaście sztuk wyrobów ze szkła uranowego, trzydzieści cztery sztuki wyrobów ze szkła barwionego, piętnaście sztuk wyrobów kryształowych. Za darowizny darczyńcom serdecznie dziękujemy. Kolejnym ważnym punktem programu było spotkanie zorganizowane przez Zachodniopomorskie Forum Organizacji Społecznych Kawiarenka Obywatelska. W trakcie tego wydarzenia uczestnicy, a zwłaszcza przedstawiciele organizacji pozarządowych, mieli okazję zapoznać się z ogólnymi zasadami umożliwiającymi osobom ze szczególnymi potrzebami aktywne uczestnictwo w realizacji zadań publicznych prowadzonych przez te organizacje. Wartościowe dyskusje i wymiana doświadczeń wpłynęły na rozwój świadomości społecznej w zakresie inkluzji. Na zakończenie wydarzenia aktor Teatru Kameralnego w Szczecinie Jacek Poks w ramach recitalu piosenki aktorskiej porwał publiczność swoim niezwykłym wykonaniem znanych utworów. Pokazał swoje wielkie aktorskie umiejętności, prezentując między innymi Nie opuszczaj mnie Jacques'a Brela czy S O S w interpretacji Jeremiego Przybory i Jerzego Wasowskiego. Jego wyjątkowe przedstawienie sprawiło, że publiczność doświadczyła pełnej gamy emocji, a wieczór zakończył się owacjami na stojąco. To kolejna udana edycja henrykowskich spotkań kulturalnych, które nie tylko dostarczyły artystycznych doznań, ale także stanowiły istotny wkład w rozwój lokalnej społeczności. To emocjonujące wydarzenie zamknęło cykl tegorocznych henrykowskich spotkań kulturalnych. Serdeczne podziękowania kierujemy w stronę wszystkich obecnych, którzy sprawili, że te chwile były wyjątkowe. Wasza obecność i zaangażowanie uczyniły nasze wydarzenia jeszcze bardziej pełnymi kultury, sztuki i wspólnoty. Z nieukrywaną radością informujemy, że już teraz planujemy kolejne edycje na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Przygotowujemy dla Was aż sześć fascynujących spotkań kulturalnych, a pierwsze z nich już w styczniu. Bądźcie z nami, ponieważ szczegóły programu wkrótce zostaną ujawnione. Mamy nadzieję, że kolejny rok przyniesie nam równie inspirujące chwile, pełne artystycznych odkryć i wspólnej pasji. Do zobaczenia jak zwykle w Siemczynie.
I bieg, i skok, jech przeklęty losie, znów sukces był blisko, był tuż, tuż. Zawzięło się to dwa dwadzieścia osiem, nie mogę go przeskoczyć ani rusz. Czy masz styl przerzutowy, czy flop?
Czyś mi bracie, przyjaciel czy wróg? Musisz w chwili wybicia być chłop. Zdecydować się na jedną z nóg. Neologizmy kwitną u nas w klubie, gdyż tę nogę zwą wybitną, co wybija wzwyż. I niech tam sobie kto wybitną lewą ma, ja mam wybitną prawą z prawej skaczę ja. I bieg, i skok, i znów na plecach leżę, poprzeczka leży obok mnie, a żal. I trener do mnie krzyczy, ej frajerze, zdecyduj się, skaczesz wzwyż czy w dal. Ech, wyrzucę cię z klubu na twarz i wypiszę opinię, że hej, rozbieg durniu na lewą brać masz. I jak wszyscy wybijać się z niej. A ja sławę za ogon chwycę, ręczę wam. Ja się wybiję z prawej, taki fason mam. Nieprawidłowa prawa wyżej wzniesie mnie niż prawidłowa lewa, tak jak trener chce. Trybuny w śmiech i grają mi na nosie i ścięgno Achillesa strasznie rwie. I bieg, i skok, i dwa dwadzieścia osiem. Z zapasem takim wzięte, ani drgnie. Choć przepadły wyjazdy i dys. Kwalifikacja pewna, to cóż. Byłem górą i to jest mój zysk. Tego nikt nie odbierze mi już. Dorwałem sławę, byłem górą, nie ma co. Wyrwałem jej z ogona pióro takie. O, na przekór macie, co posłuszną lewą ma. Ja mam wybitną prawą z prawej skaczę ja.
Dziękujemy bardzo za wspaniały występ. Jeszcze raz Państwu przypomnę, pan Jacek Poks, aktor Teatru Rampa przez wiele lat.
Więc proszę Państwa, zapraszamy tutaj cały zespół, cały, całą, cały zarząd. Może mnie też ujmą. A, ponieważ jestem smutny, bo się w grudniu nie spotkamy. Słuchajcie, nie wiem, co wy na to. Chciałbym Państwu pożyczyć wszystkiego, co najlepsze może się nam zdarzyć, a jak już dojedziemy do świąt, to zdrowych, pogodnych, radosnych, naprawdę radosnych. Słuchajcie, w smutku, bo bez was, ale z radością, bo w styczniu. I tego się trzymajmy, dobrze? Dziękuję wam bardzo, do zobaczenia w karnawale.
Gratuluję, że nas wybieracie. Gratuluję wszystkim organizacjom. Gratuluję organizacjom społecznym, że chcą nas tutaj douczać. Namawiam Państwa, ponieważ słuchajcie, to zrównoważenie to no, no nie ma rady, no, no trzeba się dostosować, takie wymogi. Dziękujemy bardzo. Do miłego zobaczenia. Szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku. Szczęśliwego nowego roku.